Siemanko widzowie, z tej strony e, Fi, a w dzisiejszym odcinku nagrywamy sobie, e, gramy rankedy z moim trio. E, tutaj macie moje trio, ale jeden e, osobnik z trio nie gra. E, gramy duo i
Mam dla was, mam dla was do przekazania informację.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
e, nagrywamy odcinek i gramy jedną bronią challenge. Poczekajcie na mnie.
Wariacie!
Dobra widzowie, e, lecimy na miejscówkę. Dobra, widzowie, lecimy na kamienne kitsune.
Dam cię, cię. Filip, to jak taki bogaty, to jak taki bogaty, to kup sobie R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt, bo premiera w lutym.
Ale ja? Ja?
No, no, premiera w, premie, <laughs> premiera w lutym, to kup sobie pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt za tylko dziesięć tysięcy trzysta złotych albo pięćdziesiąt siedemdziesiąt za tylko dwa tysiące osiemset złotych.
Ja? Ja bogaty? Nie, ja nie kupuję takich badziewi, ja po prostu gram, gram...
W sensie na R T X-ie, na R T X-ie pięćdziesiąt siedemdziesiąt będziesz miał siedemset F P S-ów in-game.
Wi... Dobra, widzowie, widzicie nawet ile ja mam F P S-ów. Ledwo sto!
No, a na tamtej karcie miałbyś ten siedemset in-game, a ona kosztuje dwa tysiące osiemset, a, a trzydzieści sześćdziesiąt Ti kosztuje chyba dwa koła.
Widzowie, ja mam ledwo sto F P S-ów, sześćdziesiąt siedem pingu, a u mnie nawet tripla. Mój kolega może to pod... Znaczy nie za każdym razem mi wyjdzie tripla, widzowie, ale...
Jest, są kroki.
Masz kroki? O kurde.
No to dwa.
O ja pierdolę, to jeszcze gorzej. Chyba content family, family friendly.
Dałem ci. O kurde! Oni, oni mnie biją. Dzień dobry, Andrzej. Dzień dobry. O kurde, leży, a drugi. No dobra. Pff.
L- jeden leży? Ej, jeden leży, jeden leży?
No tak.
Wszystko w porządku?
Mhm.
Na sto procent?
Mhm. Coś tak dopytujesz.
Pytam. Pytam, bo jestem twoim bratem.
A, a! O co masz się martwić? Oła! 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 No kurde. Nie wiem.
Dzień dobry.
Dobra, żeście się zbili pionę na klatce.
Błagam.
Dużo masz H P.
Zajebiście dużo, nie?
Mhm.
No fajnie. E, widzowie, postanowiliśmy z moim trio, e, postanowiliśmy e, zmienić na reloada, bo na reloadzie nam będzie łatwiej.
Tralalelo, tralala.
E, jest to no ranked, bo mamy na rankedach Unreala. Nie chcemy się chwalić, no ale mamy po prostu Unreala i nie opłaca nam się grać.
A my gramy no ranked.
No tak.
Zaplanuj datę.
Dobra, widzowie.
A.
Mm, już jest ten, e, już włączamy, bo
dwunasty jest. Zaplanuj jako publiczny.
gramy.
jedenasty.
Ej, na yy, Klofi.
Wybierz. Czekaj, wybierz godzinę, która przypada w przeszłości.
Yy, ten.
dwudziesta pierwsza trzydzieści.
Gramy reloada. Nathan, no szybciej.
No, czekaj, zaplanuj.
Klofi, no szybciej. Dobra, jesteś pół mózgiem.
Dobra, premiera za o, o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Ma się grze pier- premiera o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
No. Jak ja dawno Reloada nie grałem, dobra, wróciłem do domu. Ja nie gram nic innego, ten nowy, ten, mówię to do widzów, dla mnie ten nowy sezon to syf, dlatego większość nagrywam z Reloada, bo, bo się boję, żeby, bo, bo, w sensie, bo nie lubię Battle Royale'a, a jak nagrywam z Battle Royale'a, to się boję, że będziecie mnie wyzywać, czemu nie gram Reloada. Jakbym grał Reloada, to byście wyzywali, że Reload za łatwy.
E, ale tu nie robimy, tu nie ma robimy challenge'u e, ten, e, że...
Bo tak... Mam sto dwadzieścia, mam sto trzydzieści pingu przez ten, ten pobieranie, ale Jacob grał na trzystu turni, to ja na sto dwudziestu zagram. <laughs> Casuala.
Ale ten.
Tralalelo, tralala, porco dio, porco ra i caraverdero.
E, nie gramy na jedną broń, no bo się już nie opłaca nam na reloadzie, bo reload to jeszcze lepszy tryb.
Coś...
Się nie opłaca. W ogóle chciałbym ci powiedzieć, że dropłem minigana. I masz tu digla.
Nie, nie chcę. To mi duo lubi przecież.
Wiem, ale jak będziesz chciał, no to nie wiem, nie może, może byś chciał, może nie, no kurde, nie wiem, nie znam.
Ja mamutem gram.
Mam mamuta. To jest ten oddech gumą, kiedy, kiedy ten, kiedy próbujesz oddechnąć gumą.
Jakby był sprawdzian z tych bogów Fortnite, to bym był tam umieszczony jako ten. E, Klo, Klofi Bóg mamutów.
Jako trzeci.
Atrybut mamut.
No ty go, ty go, goat, ty jesteś goat z mamutem, młody.
Ja muszę jeszcze wieczorem się pouczyć.
Trzymaj ratatatata.
Uczyłem się, ale muszę sobie przypomnieć.
Trzymaj ratatatata.
Nie, ja nie.
Ta, ta.
Ja nie chcę rap. Ej, grałem w Państwo Miasta z rodziną na Wigilii, to mieliśmy zwierzę na ry i moja siostra napisała ratatuj.
Zwierzę na ryj?
Na ry. I moja siostra napisała ratatuj, a jak mieliśmy zwierzę na fy, to ja napisałem fajka i mi zaliczyli.
Mogłeś napisać Filip.
<laughs> Fajka.
My name, e, name, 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 name.
Hej, dawaj Neymar! Jak się nejmujesz? Czekaj. Elo, imię! Pff, ludzie.
Ej, szczerze, ja nie zazdroszczę swojego imienia. Moje imię. Fajne, ale nudne.
Co, co druga osoba w tych czasach ma takie imię. O kurde, chłop.
Dałem ziomkowi?
A, a mnie się, a mnie się pyta w klasie osoba, czy imię, czy, te, czy e, imię tej osoby jest rzadkie. Mówię, przecież to imię wypada co, co trzy osoby.
Jakie?
Julia.
O kurwa. Kanał Family Friendly, nie, ja.
Co trzecia osoba, tak.
Ja prawie... Oczywiście nie przeklinam. Ja prawie, bo kurwa.
Content sto procent family friendly.
<laughs> No, nie, no, nie zachęcam do przeklinania, bo przeklinanie ble. Albo jednak przeklinajcie, jak chcecie.
sto pięć pingu. To byś musiał dać nieprzeznaczony dla dzieci, bo ci by mogli zdjąć filmik.
Jak zdjąć.
Usunąć. O!
Nice!
Chłop se leciał i dostawał laser trzy tysiące, ja strzeliłem byle gdzie i przez drzewo mu dałem osiemdziesiąt z D M R-a.
Banie?
No.
Debil mnie dojeżdża.
Dobra, D M R Prime. O, no i to tyle, żem zrobił z D M R-a. Tyle, żem z D M R-a zrobił.
Ty masz on, only D M R?
<laughs> Tak.
Ej, no ja mam takie spadki F P S-ów!
Dlatego chcę się przerzucić na Valoranta.
Czemu ja mam takie, takie spadki?
O kurde, a! czterdzieści osiem na kraku!
Nice, ale ja mam... Ej, widzowie, patrzcie na moje spadki!
Ile ty masz F P S-ów?
sześćdziesiąt.
Jak to sześćdziesiąt?
Ledwo sześćdziesiąt.
Tralalelo, tralala, porco dio, porco ra, ewergeno.
Aha. Ja nie wiem, ja mam... Ja mam na sześćdziesiąt F P S-ów ustawione, czy co?
Tralalelo, tralala.
Nie no, ja mam zero.
To rezuj się.
A nie mogę, nie mogę.
To musiał chyba kończyć, poszedł się uczyć.
I do serio, ja mam...
To u ciebie, to u ciebie był ten krzyk, czy u niego?
U kogo? U, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
No, krzyczałem teraz krzyk. A.
Tosia.
<laughs> Żeby się wydarła, bo Sony Angels nie dostała. Ty wiesz, co to te Sony Angels, nie?
Niestety tak. <laughs>
A, a zaś to, że teraz mamy zrobić na matematykę do trzydziestego chyba stycznia e, prac, kosmiczny, kosmiczną pracę. I to nie ma być kosmo-, kosmiczne, tylko abstrakcyjne, co nie? A dziewczyny zrobiły kosmiczną Sony Angels, posypały wszystko brokatem.
Te d- z dupska
Tak.
posypały brokatem?
To w Chińczyku koszt... One kupują podróbki w Chińczyku za piętnaście złotych i myślą, że to prawdziwe, a na internecie kosztują po trzysta niektóre, a, a te ta, takie najtańsze po sto osiemdziesiąt.
Nie wiem, to jest gejowe. Znaczy nie gejowe, bo...
Tylko że jak dziewczyny z mojej klasy zobaczą ten filmik, to mnie przez okno wyrzucą na lekcji.
Nie, nie wyrzucam się.
sto dwadzieścia? No nobie, no! Ja na sto dwadzieścia pięć cię robię, no! Ja ty nob... nobie.
Nie! Boże, to jest taki noob! On miał spasa, ja miałem taktikala, ja go zabiłem.
Chodź tu, nobie. Dead. Chłopie, e, mityczny Tommy Gun!
Serio?
Chłop miał.
Klasyczny to mi.
Czemu on mnie tym nie wiercił? Klasyczny Tommy Gun Midasa. Złoty.
Tralelilo, tralala, uciekam, bo z dupę.
A ile to bije ciało?
Tra.
dwadzieścia... Dobra, nie. Dobra, ja, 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 ja to dzisiaj wygrywam.
Ja mam dziewięć H P!
Ja to wygrywam. Pokaż mi tego. Pokaż mi tego Tommy Guna, jak to strzela.
Ej, no, ale widzicie, widzowie, widzowie, widzicie moje spadki?
Wi- widzę go, czekaj.
Ja, ja nie rozumiem. No ja rozumiem, że ja mam włączonego y, tego Robloxa i, i se, y, se ten.
Coś ja wtedy... Nie, dobra, nie, ja, ja wygrywam z tym.
Na te, ja se y, na
Ja se... O, dobra, chłop mi, chłop mi robi dzieciaka pomocy.
y, na Pet dziewięćdziesiąt dziewięć ciągle awkuję.
A i był właśnie, i był Squid Game update, widziałeś?
Na?
Na Pet Simulator.
Jak na Pet Simulator był Squid Game Update?
No Squid Game update tutaj na spawnie jest ten y, Game World i to jest i świat ze Squid Game'a.
O, fajne.
Ja tam też awkuję. Krak, Kraków. E, bo ja ten...
Dead?
Tommy Gun Prime!
Tutaj, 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 tutaj! Sprayuj!
Tommy Gun Prime.
O, ma zero, ma zero, ma.
No to wiem. Tommy Gun Prime, czekaj.
Zabity dead! Lel.
A ja mam Tommy Gun Prime.
Dobra, to masz Tommy Game Prime, ja mam, ja mam Tommy Gay Prime.
No, no patrz.
O kurde, faktycznie masz. Tommy Gay Prime.
No. Ty chłopy próbuje dropa zabrać. Eee, oddaj, oddaj. Dropy są tylko moje. A bo oni tu są, pomocy. Dobra, na czterdziestu pingu jakiś klip dla widza.
Ej, nie, słuchaj. Ej, ty nawet...
Ja, ja z charge'em klipa nie zrobię.
Nawet nie masz naszego nagrywania.
Krak? Dobra, nie. Tommy Gun Prime. O kurde, ginę. trzydzieści cztery.
No bo ten Tomiga, ten, ten Tomigan i Charge biją tysiąc.
Gdzie jest ziomo? Bo się- Nie no, to jest schizofrenia update!
trzydzieści trzy pomocy. Jeden, ej, jeden ucie-, obydwaj uciekli.
Schizofrenia update.
Pomocy, pomocy, leci. Krak. Kraków.
Kraków ma zero, takie zero, takie zero, takie biało, takie... Kur... Nie wiem co. Zajebiste.
Leci do ciebie.
Wiem. Ale ja mam... Ja mam schiz... Nie dość, że mam schizofrenia update, kurde.
trzydzieści trzy.
Ziomek.
Ja to wygram, ja to wygram, cicho bądź. Nie chce mi się, nie chce mi się.
Ale nie walcz, nie walcz. Nice spama ci dał, nie? Dobra, widzowie, no to było chyba na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że filmik się wam spodobał. No, a ja żegnam się z wami. Na razie. Chyba coś takiego.
Ja na razie, ja na razie kończę. Jak mój duo wróci, to, to zagram.
Czemu? Kur...
Bo mi się na razie nie chce. Ja,